Uff, witam was, widzę w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, na czymś innym jesteśmy. U, nowa maszyna wjechała. Trek Remedy. Idziemy na hopy. Słońce zachodzi, ale pojeździmy trochę. Ja już ten rower mam od, nie wiem, dwóch tygodni może. Ale dopiero teraz odcinek wlatuje. Bo czemu nie? Pogoda była trochę słaba ostatnio, więc mało nagrywałem. Ale dzisiaj się trafił taki dzień, gdzie jest sucho i nie aż tak zimno. Co prawda jest strasznie zimno dzisiaj, ale to jest, jak to mówią, pogoda dla koneserów. Dlatego jedziemy sobie na hopy. Coś poskoczymy, porobimy jakieś triki nowe może. Pouczymy się i będzie klasa. O. Kurde. No nie powiem, widzowie, zimno jest. Ale tu robią sobie szkółkę. No. My jedziemy. I co? Zaraz se będziemy skakać. Najwyżej może pojedziemy na Toyotę dzisiaj jeszcze, ale nie sądzę, nie sądzę w to. A pomyślę, że miał śnieg padać dzisiaj, widzowie. Coś zapowiadali śnieg. Ale jutro będzie padało. Przynajmniej tak ma być, że ma padać śnieg. Ale zobaczymy. No ale mi się fajnie skacze na treku. Tylko muszę się wczuć w niego. Ale barspiny już się da kręcić. Co prawda wcześniej haczyło o dół ramy, ale cóż. Się zrobiło tak, że wyję, wyjąłem ten pokrętło tutaj. I co? Barspiny wchodzą. Fajnie się rotację kręci na nim. Ale to na hopach kiedy indziej się pokręcimy. Na razie tam tylko se poskaczemy. Jakieś barspinki, coś ten tego. No coś w tym stylu, widzowie.
O, jak możecie <laughs> widzieć, trochę czerwone ręce mi się już robią od tego zimna. Bo aktualnie są jakoś dwa stopnie, może jeden. Coś w tym stylu. No ale nie przedłużając, widzimy się na hopach.
Ale nowy, nowy ten stary chromak jest fajny. Co tam? Działa? Siema.
Siema.
O tak. Mm, o tak.
I mamy jakieś pół godziny jazdek, stary.
Fajne.
Siema.
Bo się robi ciemno.
Na spokojnie. Ohoho. Ohohoho. O, jak widzicie, jesteśmy na hopach. Przyjemnie się lata na treku. Ale jest trochę poprawek na hopach, ale się fajnie lata. Ohoho. Ale zjazd.
Pewną zabudową.
A no tak, ale
O, uwaga!
Ej, y, pano, panowie, kurwa.
Uwaga! Synek, uwaga! Uwaga, uwaga!
Opa.
Uwaga! O! O! Ale tu...
On jest rozjebany, kurwa.
Chuj mnie to! O! O, wciągnęło mi dupę. O, o.
I, o, trójeczka.
Zimno. Ciemno się robi troszkę.
Zimno się robi.
Lecę. O! Martwinę. Nic. I tabletop. I... Ale zjazdowa. O, o, o.
Zimno.
Zimno jest, ale zachodzi.
Zimno jest.
Ju. Kończymy odcinek, co nie?
Pozdro, siemanko.
Tu mamy treka.
Jasny.
Kur... <laughs> On, on jest jaśniejszy niż w ogóle jest. Jasne jak nie wiem. No, żebyś wiedział. Widać tylko praktycznie ramę i naklejki i Amon. Reszty nic nie widać. No. Kończymy odcineczek, co nie?
Pozdro.
Pozdro.
Dokładnie. Trek. O. Jeszcze la- latarki odpalone.
O.
Widać jeszcze mocniej treka.
Błyszczy się jak psek.
To jest nowy rower, wiecie o co chodzi.
Jaki tak to.
Ale na Dartmoorze jeździmy dalej. Co nie?
Jeździmy, nie śpimy.
Jeździmy.
<laughs> Dartmoor życiem, pamiętajcie. Elo.